Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Suney, a to jest Władca Pierścieni Podbój. Odcinek w sumie już drugi, ale tamten nie musimy uznawać za odcinek, bo to jest odcinek, to był odcinek zero, gdyż to był tutorial. My teraz zagramy sobie w właściwą grę, czyli e, Wojnę o Pierścień, bo mamy jeszcze narodziny Saurona. Chcemy włączyć Wojnę o Pierścień. Mamy trzy poziomy trudności. Nagrywam to już drugi raz, bo przed chwilą mnie coś normalnie aż szlag trafiło. E, mamy poziom łatwy, heroiczny i legendarny. Łatwy, no to rozumiem, że to jest łatwy, heroiczny to jest taki średni, a legendarny to jest trudny. Mam nadzieję, że tak jest, bo byłoby słabo, gdyby tak nie było. Więc my zagramy sobie raczej na heroicznym, z tego co możecie już kojarzyć, ja zawsze gram na średnim przeważnie, czasami gram na trudnym. Helmowy Jar. Uwielbiam Helmowy Jar pod każdym względem. Każda po prostu gra z Helmowym Jarem musi być jak najlepsza i fantastyczna.
In the Third Age, war came again to Middle-earth, as the will of Sauron searched anew for his ring. The Dark Lord compelled many into his service, including Saruman, a once great and wise wizard. Thus war came to Rohan, forcing King Theoden to seek refuge in the fortress of Helm's Deep. And now a vast army shall assault these ancient walls with siege ladders and war machines. To survive, the defenders must hold the deeping wall and the gate to the keep. But all must beware the devilry of Saruman's devices.
Tak się zastanawiałem w sumie, czy taka gra w aktualnych czasach miałaby rację bytu. Ponieważ jest to stary trochę format, no i już nie jest jakiś taki zbyt świeży. Dobra, mamy dwóch bohaterów do wybrania, dwie, dwie klasy w sumie, nie bohaterów. Możemy wybrać wojownika oczywiście i łucznika elfickiego. My sobie może weźmiemy tak na początek, bo nie wiem co się szykuje. Weźmy sobie zwykłego wojownika. Uuu, mamy mapkę, kurde, pokazuje nam tutaj legendę nawet mamy. Fajnie, fajnie, fajnie. Odrodzimy się. Możemy sobie zmienić jak coś yy, naszą, naszą jednostkę, naszą klasę. Widzę, że tu większość i tak jest y, ludzi, y, wojowników. Nie ma tu praktycznie żadnych łuczników, co jest dziwne. Musimy utrzymać tą pozycję przez minutę trzydzieści. Idą tam już, idą, kurde, rzućmy toporkiem, rzućmy toporkiem. Ten, co tam zeskoczył w ogóle, kolega nasz, kurde, sympatyczny, widać, że jakiś naprawdę e, zawzięty wojownik. E, Piechury, piechur Uruk-hai. Praktycznie w sumie to samo, co zwykłe orki w tej misji treningowej. E, jednak troszkę, troszkę innego layoutu, prawda? Ci są bardziej ciemni, czarni, tacy brudni. Można powiedzieć brudni i to bardzo. Pomyślałem, że sobie ponagrywam tak czy inaczej tą grę, no bo jesteśmy jednak w e, W takim amoku troszkę władcopierścieniowym, więc fajnie by było sobie ponagrywać różne gry z tego uniwersum, prawda? Dobra, minuta trzydzieści jeszcze, już prawie trzydzieści, co ja gadam? Minuta już prawie minęła, bardzo fajnie. Weźmy tu jakimś kombosem, zawalmy. Nie używam jeszcze umiejętności, choć mógłbym. Ja jeszcze i tak nie ogarniam tak super tej gry, jakbym chciał, ponieważ no, no trzeba się nauczyć po prostu. No, trzeba się jej nauczyć, nie grałem w takie, taką grę nigdy jeszcze. No chyba że Battlefielda, Battlefronta, przepraszam, w dwójeczkę. To, to tak, to rozumiem wtedy. Dobra, cztery, trzy, dwa, jeden. I co się wydarzy teraz? Wykonano broń, długi mur.
We have stopped them!
Dobra.
For now! Cut down the torchbearers any way you can!
Okej, czyli teraz berserkowie będą atakować nasze mury.
They set exploding fire at the wall!
E, czyli my musimy...
Slay those torchbearers before they reach it!
Co to tak się ciemno zrobiło? Czemu to takie ciemne? A to rozumiem, że tak ma być, bo... Bo nie wiem. Weźmy sobie łucznika, wybierzmy łucznika i zeszczelmy tych nadchodzących. O, o właśnie. Kurde, tylko żeby dać radę go zastrzelić. No halo.
Torchbearers beside the wall! Kill him!
Strzelaj, strzelaj, zabij, zabij. Weź tam jakąś strzałę, kurde, poślij płonącą, tutaj trującą, tam płonącą, tu trującą.
Don't let any reach the wall!
Za chwilę zginiemy jeszcze. Ciach, cios krytyczny. Możemy trafiać w głowę, to chyba daje atak krytyczny. Nie mam pojęcia, tak naprawdę. Tam jeszcze nadchodzi jeden. Dobrze, mamy te strzałki, bo bym ich kompletnie nie widział.
Slay the torchbearers! Bring them down!
Dobra, kolejny idzie. Nie mamy za dużo życia. Chciałbym odnowić życie, jakby się dało, tylko niestety się nie za bardzo da, ponieważ my tutaj im bardzo dobrze, bardzo dobrze ich tu blokujemy na murach. Jest ich tu dosyć mało, a jak wiadomo, przychodzą tutaj jednostki wroga, które mają czasami ze sobą życie. Tak naprawdę. Dobra, cios krytyczny, kolejny.
Stop those torchbearers!
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. E, strasznie, strasznie ostatnio nagrywam jakieś takie dynamiczne te gry. E, Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie też jest bardzo dynamiczna, bądź co bądź. Ciągle się coś dzieje, ciągle trzeba jakoś walczyć, ciągle trzeba strzelać.
For now we have prevailed.
No, no, no dużo.
Retire to the keep before they come again!
Kurde, panie. Wycofać się do twierdzy.
Fall back to the keep!
No to biegniemy do twierdzy. Każą nam się wycofać do twierdzy. Bardzo ładna w ogóle ta twierdza. Odwzorowana jak na dwa tysiące szósty rok. Yy, bardzo dobrze.
Catapult, smash the wall! The Uruks soon break in! Retreat!
Aha, czyli oni bombardują teraz mury. Temu mamy uciec do twierdzy. Dlaczego to jest takie ciemne, jak się kończy cutscenka? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
The main gate dare not fall!
Tutaj jest główna brama, okej.
They are breaking through the main gate! Defend it!
Weźmy sobie łucznikiem, postrzelajmy. Łucznik, kurde, jest naprawdę fajną postacią.
No, chyba najlepiej się tu gra łucznikiem tak naprawdę. Dobra, mamy jakieś orki, które przyniosły jednak to życie. Fajnie by było sobie je odnawiać. Możemy sobie do nich strzelać tak z daleka. Możemy używać strzały trującej, żeby ich zwolnić. Możemy strzelać ze strzały wybuchowej, tak jak my to um, mogliśmy zrobić w tutorialu. Mamy wszystkie dostępne umiejętności z tej klasy postaci. Właśnie, ciwie, to mogę sobie nawet przybliżyć. Ci łucznicy mają strasznie duży zasięg też yy, wroga. Oczywiście N P C-ty. Ale ładnie, ładnie, ładnie. Stoimy sobie tutaj, na razie strzelamy, nie dopuszczamy ich i zabijamy naprawdę bardzo dużo. Niespo... Nie, no, no niesamowite to jest, że my ich tyle aż niszczymy, zabijamy, prawda? I to wszystko otrzymamy ich i to na poziomie heroicznym, czyli nie byle czym. Dobra, zwolniłem troszkę strzelanie. Strzelanie jednak bez przybliżania jest lepsze, ponieważ szybciej strzelamy. Weźmy, strzelmy tam jeszcze takimi tymi strzałami wzmocnionymi. Tu jeszcze jakiś uruk łucznik. Dobra, nasze jednostki przepuściły, niestety przepuściły orki, ale naszy... Jesteśmy dosłownie jak Legolas trochę. Strzelamy strzały za strzałę, jakbyśmy walczyli z Gimlim mm, w jakiś konkurs właśnie bitewny. Kto ile zabije... O Jezu, zginąłem. A możemy jeszcze... Aha, tutaj jest, dobra. E, sześć razy mogę się odzdrowić. Ale i tak przegrałem. Znaczy wygrałem. Znaczy nie wiem.
We held the main gate valiantly, but the wall is breached and now the gate is overrun. We must pull back to the throne room.
Dobra, czyli upadł mur, ten pierwszy.
Uruks swarm into the throne room through the glittering caves.
Ojojoj. A tu orki co się skąd wzięły od środka, kurde?
We must help Theoden reclaim it.
Ja myślałem, że tu będziemy się bronić z zewnątrz, a nie wewnątrz. Troszkę dziwne, troszkę dziwne, okej, okej, okej. Czy kto... No, jest ich tu trochę. Nie wiadomo skąd oni się tu w ogóle wzięli, skąd, jak tu przeszli. Dobra, zestrzelmy jak najwięcej. Ciach, o, ale się telepie kamera, aż sam nic nie widzę za bardzo. Przyszły uruki, przyszły uruki. Weźmy te uruki tutaj jakoś zestrzelmy albo coś zróbmy z nimi. Cios krytyczny. Bardzo fajnie by było trafiać w głowę, bo te ciosy krytyczne naprawdę dużo obrażeń dają. Tylko oni mają dosyć potężne pancerze. Dobra, strzelałem je sobie tak. To chyba najlepiej wychodzi łucznikiem. Nie jest to jakoś yy, bardzo wymagające, ale właśnie zdobyliśmy. Dokonaj wyboru.
Quickly!
Jak mam dokonać tego wyboru? Muszę podejść do odrodzenia? Chyba tak, no. Nie mam żadnej możliwości, <laughs> żeby kliknąć tak, no to... To właśnie ja zbugowałem grę.
What the fuck? O, o, coś było? Ej, czemu nie mogę wziąć bohatera?
Take the remains of the wall!
Dobra.
There we make a
No nic, no to idźmy łucznikiem znowu. E, troszkę dziwne, troszkę dziwne, bo wydawało mi się, że tam można było wziąć jakiegoś bohatera, ale bohater nie za bardzo chciał się wziąć. W sumie. Weźmy, strzelajmy tutaj. A, bronią się, bronią się. Ciach. No jednak cios krytyczny jest fajny. Cios krytyczny jest super. Mm, nie wiem, jak aktywować. Jeśli dostałem już bohatera, to jak mogę go aktywować? Jeśli wiecie, zostawcie komentarz i podpowiedzcie mi. Możemy sobie postrzelać do nich z muru w sumie. To nie jest głupi pomysł. Naprawdę. To jest bardzo dobry pomysł. To jest bardzo dobry pomysł. Możemy teraz zejść tutaj niżej. Bo oni tu w przejściu nam stoją. Płonąca strzała wybuchająca. I strzelajmy, strzelajmy, strzelajmy. Jakieś trujące strzały też by się tutaj fajnie nadawały. Ojej, oj. Nie możemy tak robić. Panowie, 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 panowie. Za chwilę padnę. Ruki idą. Odsuń się. Piechur. Piechur, kurwa. Ciach. Ciach. Kolejny. Normalnie no scope. Łucznik Uruk-hai. Giń, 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 giń. Wszyscy musicie zginąć. O, dostałem z łuku. Dobrze, weźmy teraz wojownika, jeśli można. Dobra, weźmy wojownika. I idziemy na mury. Ciekawe, ile mam żyć w ogóle, żeby się odnowić w razie W. Wydaje mi się, że to jest to koło... Yy, ja wiem, koło mapki osiem razy, no nie? To nie, nie ma pojęcia. O, tu jest punkt do zmiany bohatera, ale aktualnie nie potrzebujemy tego, prawda? O, pięknie, pięknie. I raz, dwa, trzy. Kurde, co oni tu robią nam? Ciach, ciach. My też im tu zróbmy, kurde, jakieś kontrolę tłumu na przykład, nie wiem. Weźmy kontrolę tłumu. Ciach, pięknie, fajnie. Dobrze, że mieliśmy ten tutorial, bo już wiemy co i jak, gdzie w razie W. Pięknie, pięknie, pięknie. No to jest fajne, taka szarża to jest fajna, tylko że nie jest jakaś super. Ona fajna jest, bo można lecieć i nie spadniesz, no nie? Szkoda, że nie spadłeś. A ja spadłem. Aha. Aha. No to fajnie. <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem kompletnie, naprawdę kompletnie się nie spodziewałem. Dobra, mamy jakieś życie. E, wykorzystajmy tutaj. Zginąłem. No niestety, no ten poziom trudności jest dosyć trudny. <laughs> Na pewno bohaterem byłoby lepiej, tylko że nie możemy bohatera wziąć. Szkoda, bardzo wielka szkoda. E, fajnie by było wziąć bohatera.
Niestety aktualnie nie możemy wziąć bohatera. Nie wiem, coś się popsuło, coś nie mogłem wybrać. No szkoda, no szkoda, no szkoda. Ale tutaj oczyściliśmy już ten punkt mniej więcej, więc y, po prostu go przejmijmy, no, no prawda? Prawda. Dobra, tutaj takim rzucadełkiem rzućmy. Oni tu skądś przychodzą, no stop też. Eee, przejmujemy, przejmujemy. Strzelają do nas stamtąd. Nie, nie wiem jak, czy trafię go w ogóle. Chyba nie trafiłem, nie wiem. Weźmy sobie, zmieńmy e, naucznika i postrzelajmy do nich z łuku tak z, z daleka. Tutaj pióchur w ogóle przyszedł. Ciach, ciach, ciach. No i kurde, to właśnie tak możemy ich rozwalać. W sumie ciach, z daleka, po dziesięciu ich tam wystrzelamy. Ojej. Uruku nie. Nie wolno. Patrzcie, jak oni padają. Ci piechurzy naprawdę są słabi, więc ich można tak z daleka bardzo łatwo strzelać. Oni są na strzała od łucznika, więc tym lepiej dla mnie, prawda? Raz, dwa, a to jest Uruk-hai. Uruk-hai, wojownik Uruk-hai. E, weźmy sobie strzałę, weźmy w niego wybuchową strzałę. Nie wiem, strzelmy, a to nie, to nasz. <laughs> Strzelamy do swoich. Niedobrze. Przebiegnijmy koło nich może? Nic się nie stanie, jeśli sobie przebiegniemy i zaczniemy przejmować punkt. E, halo, halo, tu jeszcze pan wojownik przyszedł. Weźmy ich, kopnijmy. Bardzo fajnie. Uruk-hai kolejny. Tu mamy jakieś życie. O, bardzo się przyda życie. Troszeczkę, chociaż troszeczkę uzdrowieni. Troszeczkę się coś zmieniło. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Przejęliśmy praktycznie ten punkt. Bardzo ciekawe jest to mapa. Ta gra w ogóle.
They swarm forward! Defend the remains of the Deeping Wall!
Broń wyłomu. Nie ma problemu.
Do not let them pass!
Tylko pewnie łatwiej by było bohaterem tutaj walczyć, a ja niestety nie mam bohatera.
And ruin!
Ja tu nie mam bohatera niestety. No i to jest dupka troszkę. Weźmy tu, strzelajmy, tu strzelajmy, oni tu wszędzie nadchodzą. Strzelmy z kilkoma strzałami, bardzo fajnie, bardzo fajnie. No właśnie tak możemy bronić, strzelając w sumie do wroga raz za razem. Wojownik też jest bardzo mocny, bardzo bym chciał sobie pograć tym wojownikiem. Nie jest jakiś super użyteczny, znaczy na pewno mniejsze obrażenia zadaje niż, niż taki jegomość łucznik, ale za to tam kilka naraz weźmie wrogów. Dobra, przyszli jacyś Uruk-haje. Musimy bronić wyłomu przez jeszcze czterdzieści pięć sekund. Niestety padłem. Niestety padłem. Weźmy sobie teraz wojownika, żeby nie było też za nudno, wiadomo, no bo granie jedną klasą nie jest jakieś interesujące i wspaniałe, ale jest po prostu masakra. Jest tu, widać, że się dużo dzieje. Weźmy ich, poniszczmy.
Fill the breach with their bodies!
Eee, możemy też blokować, pamiętajmy o tym, bo ja bardzo rzadko blokuję w sumie.
Weźmy tego pana, zabijmy. Tutaj skąd strzela wróg. Weźmy jeszcze raz taki ślizg, czternaście trafień, bardzo fajnie. E, ciach, ciach i Uruk padł. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Orki się wycofują, halo. Orki się wycofują. Dobra, mamy to.
They dwindle in number!
Chyba wygraliśmy, nie?
The day is ours!
Zwycięstwo, dokładnie, dokładnie. Zwyciężyliśmy, obroniliśmy Helmowy Jar w Władca Pierścieni Podbój. Zobaczmy, co teraz nam pokaże cutscenka.
Through the bravery and sacrifice of many, King Theoden has led the people of Rohan to victory. But the danger has not passed, for the pits of Isengard and Moria yet remain, and Sauron directs all evil from atop his dark tower. Yet the seeds of resistance have been planted, for Gondor still stands defiant, and an ancient slumbering power has now awakened to aid their cause. And in this great war, the White Wizard shall lead us, for it is his destiny to contest Sauron for the fate of all of Middle-earth.
Przeszliśmy pierwszą. To już się włącza, ale halo, ja nie chcę, żeby się włączała. Także dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, jeśli wam się podobał. Jeśli wam się nie podobał, to też wypomnijcie mi to, co robię źle na przykład. I jeśli wam się podoba w ogóle to, co tworzę, zostawcie subskrypcję. Także do następnego, trzymajcie się, hejo.